Kolejna lekcja w module drugim, co wynika z badań krwi, jak je interpretować i przede wszystkim na których wskaźnikach szczególnie się skupić. Może zacznę od tego, że te wyniki, które teraz pokażę, zawsze powinny być w normie. To jest jakby najważniejsze, czyli próby wątrobowe, HDL, tak zwany dobry cholesterol, o którym będzie troszeczkę więcej w dalszej części, oraz trójglicerydy. To jest taki prawdziwy wskaźnik tak naprawdę tego, czy mamy ryzyko wystąpienia jakiegoś incydentu sercowo-naczyniowego. Kolejny to kreatynina, czyli temat nerek, oraz hemoglobina w morfologii krwi. Panel tarczycowy, bardzo ważny kierunek. Mnóstwo kobiet ma problem, zresztą mężczyzn też, ale głównie kobiety tak, z tak zwaną niedoczynnością tarczycy. I teraz w prosty sposób widzicie to obrazowo, w jaki sposób powinny te wyniki wyglądać, czyli to TSH powinno być na poziomie do 1,5, natomiast maksymalnie do 2,5. Kolor żółty, wiadomo, powyżej już zaczyna się problem, jest to niedobry wynik. I tak samo hormony samej tarczycy FT3, FT4, one powinny być w tych górnych zakresach. Tak powinno to wyglądać, zawsze możecie wrócić do tego slajdu i porównać sobie ze swoimi wynikami. Jeżeli chodzi o test obciążenia glukozą, no to tutaj jest bardzo, bardzo przejrzyście to pokazane. Widzimy tak naprawdę, jak wygląda to u cukrzyka typu drugiego, to jest ta zielona linia, gdzie ten cukier na czczo jest wysoki, tam powyżej 130, bliżej 140, rośnie nam po godzinie tak naprawdę bardzo wysoko, bo aż na 200 i wolno spada. U normalnego człowieka ten cukier powinien być tak naprawdę do 90, idealnie między 70 a 90, chociaż normy laboratoryjne mówią do 100, idealnie jest mieć cukier do 90. Powyżej 90 już będzie świadczyć o jakichś zaburzeniach. Natomiast po godzinie ten cukier nie powinien wzrosnąć więcej niż 120, dopuszczają tam 130, 140, ale idealnie byłoby 120 i powinien znowu ten cukier po dwóch godzinach spadać do poziomu poniżej 90. Tak powinien wyglądać ten wynik, więc warto, jeżeli taki macie, sobie spojrzeć i porównać. Jeżeli chodzi o krzywą insulinową, tutaj zdecydowałem się pokazać Wam tak naprawdę, jak to powinno być w cyfrach, żeby już nie było tego rysowania. Formalnie na czczo mówi się o tym, że insulina powinna być między 25 a 28, co jest dla mnie niedopuszczalne. Z praktyki mojej wynika, że na czczo insulina powinna być przynajmniej poniżej 10, po dwóch godzinach, czyli po tym samym obciążeniu też powinna najlepiej spać poniżej 10, a po godzinie rosnąć maksymalnie do 40-50, choć sam uważam, że idealnie byłoby mieć maksymalnie do 20. Najgorzej, kiedy porównujecie sobie wynik krzywej insulinowej, jak macie wynik rosnący lub stały, czyli jeżeli jest 10 i to wzrośnie na 50 i rośnie dalej na 60 lub jest stałe, to to jest najgorzej. To znaczy, że po prostu insulina nie opada, a co i jakie konsekwencje to przynosi, będzie oczywiście w dalszej części szkolenia. Jeżeli chodzi o witaminę D3, to również są bardzo, bardzo treściwie napisane informacje, jak to powinno wyglądać. Powiem tak, Ja praktycznie każdemu badam tą witaminę D3. Rzadko kto ma powyżej 30 wyjściowo. Bardzo często trafiają się osoby, które mają niemierzalny poziom tej witaminy D3. Idealnie by było mieć na pewno między 50 a 80, a najlepiej do 100. Mówi się o tym, że 100 to za dużo, że powyżej 100 lekarze często boją się, że powyżej 100 ta witamina D3 ma wpływ na toksyczność. Spotkałem się z wynikami moich pacjentów z Niemiec, którzy mają około 150, 170 i tam generalnie jest to spokojnie dopuszczalne. Jeżeli chodzi o witaminę B12, bardzo ważna witamina, zawsze powinna być w górnym zakresie. Żelazo również powinno być w normie, ferytyna przynajmniej powinna być w połowie. To jest magazyn żelaza, czyli mamy dwie formy żelaza, żelazo we krwi i ferytyna to takie żelazo, które magazynuje nasz organizm w wątrobie i w mięśniach. I teraz może się zdarzyć, że żelazo we krwi jest nisko, ale ta ferytyna, ten magazyn żelaza jest tak mocno wysycony, że generalnie organizm sobie stamtąd pobiera z rezerw, więc jakby warto zawsze zwrócić uwagę, jak mierzycie sobie żelazo, to również zmierzyć w laboratorium ferytynę. Serdecznie do tego zachęcam. Czyli to są takie te kluczowe parametry, na których powinniśmy się skupić i przechodzimy dalej do następnej lekcji.